Witajcie, witajcie, tutaj Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla. E, witam was w kolejnym odcinku przedświątecznym. E, wasz czas już nadszedł i mój też. Mierzę sobie czas. Powiem wam tak. Mam tutaj kupę smartwatchy, tak? Jakby to nazwać. Zegarków, smartwatchy. Oczywiście tych zwykłych już nie pokazuję, bo mi się nie chce. Zacznijmy może od tego. No piękny, ładny. Mam już takie dwa. A czy nie mam ładowarki, nie chcę mi się też kombinować, bo nie miałem wyświetlacza, więc nic mi nie pokazują. A z aplikacji mi też się nie chce łączyć, bo nie mam potrzeby. Tutaj mam jakieś gówno. <clears throat> M cztery. No, fajnie działa, coś tam pokazuje, jakieś kroki, coś tam, coś tam. Bicie serca. Ale bateria w nim działa dwa dni. Więc to jest takie porównanie też. A to jest sprzęcior w ogóle, który znalazłem, nie? Tutaj mam Mi Banda piątkę, który tam pokazujesz tam godzinę jakąś pewną. No, no już jest po północy, kurde, trzeba by było pójść spać. Ale jest troszkę lepszy, bo działa bateria dwa tygodnie. Pasek był damski, ale troszkę wymieniłem. Tutaj mam jakiś najlepszy zegar, ale tym się za chwilę zajmę. Teraz wam pokażę tak, mamy już tego, tutaj mam to samo. To nie wiem co to jest, bo ciężko, czytałem kiedyś, ale już to olałem. Mi Band siódemka. Ciężko wam było wyświetlacz wymienić. No ja siebie, sobie wziąłem, wymieniłem wyświetlacz, jakbym chciał, to bym sobie wymienił. Tutaj dostałem od subskrybentki mojego kanału ładny taki smartwatch. Bardzo fajny. Ciężko mi powiedzieć, co to za model. Ale jest bardzo fajny, taki męski, takie lubię. Choć wolałbym na bransolecie. Powiem szczerze, nawet nie wiem jak go naładować, więc go nie ładuję, na razie go nie ruszam. Ale wam powiem o tych... To są sprzęty, które mam do testów na późniejsze chwile. Teraz tak, tą sobie ściągnę. Bo nie lubię chodzić w opaskach, które kurde mi przeszkadzają. I tak, yy, dobra, to sobie ściągam. To chyba jest Mi Band jedynka.
M cztery. Patrzcie, działa. Był w komplecie z ładowarką. Pasek damski, no widać już nawet. Ale ja sobie mogę wymienić, bo mnie na stać. Jakiś oszołom napisał, kup sobie biedaku tam konsolę do, ten, płyty do konsoli. To powiem tak, <laughs> stać mnie na to. Ja bym chciał, to sobie kupił taki dziesięć zegarków. Ja to robię specjalnie. Zostawimy Mi Bandę piątkę. Powiem wam tak. Fajny. Bateria trzyma dwa tygodnie. Jeśli chodzi o cenę. Ale no nie można nim płacić N F C. Wolałbym tym, żeby można było płacić tym zegarkiem. Więc no kurde, ma też swoje plusy i minusy. Każdy lubi to, co lubi. Byłoby mi wygodniej. Ściągamy następny. A teraz włączamy to największe. Teraz tak. To trzeba odpowiednio zapiąć. O kurde. Spadło mi. Zobaczymy, czy będzie działać. To kurde pokazuje mi godzinę czternastą trzydzieści. Ale to jest bardzo ciekawe urządzenie, bo to jest... <laughs> Kurde, ja to dzisiaj włączałem. O. Dobra, mowę. I ludzie. Taki sprzęt wywalacie. Wywalacie go więcej. To on. O. sto sześć. Ma fajną wibrację i mnie wkurwia na tym, że mnie ściska na ręce.
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj pralkę, sprzedaj łom, opal kable, przetop druty, żeby mieć na nowe buty. Każdy ziom zbiera złom,
Nie wiem, jak z tego korzystać.
opal kable, przetop druty,
Poszło mi ponad do dwustu. Choć ja wiem, że to nie jest zegarek, tylko to jest ciśnieniomierz, ale też ciekawy. No więc wypierniczacie tego sprzętu więcej.
Pana też problemy nowe ma.
sto pięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt dwa. No, to mam podniesione.
Robotę wolę puszki zgniatać
Serce coś tam osiemdziesiąt siedem. Dobra, nie wiem, nie znam się na tym. Moja babcia to używała. Bateryjki wsadziłem sobie dzisiaj z, do niego z takiego, takiej zabawki, którą z dzieciakami znalazłem w śmiecza.
Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj pralkę, sprzedaj łom, opal kable, przetop druty, żeby mieć na nowe buty.
Jakoś to działa, ma wibracje, ciśnie. Może mi się przyda, jak mnie jakiś subskrybent wkurwi tego kanału, to będę sobie mierzył ciśnienie i będę wam pokazywał, jakie mam ciśnienie. Spróbujemy jeszcze raz. Bo to jest dość ciekawe urządzenie, bo ta cała elektronika, to powiem wam tak, robi was konia, gówno wam pokazuje. Nie, że te kurwa podróbki działają krótko,
Nie znam się i chyba, że
to te lepsze troszkę działają dłużej, no powiedzmy ten działa dwa dni, ten działa dwa tygodnie, ale nie pokazują wam prawdy. A moja babcia, mając osiemdziesiąt lat, mierzyła sobie takim i jakoś kurde, no ciężko to jest zapiąć, jak się jest człowiek nieprzyzwyczajony.
kable, przetop druty, żeby mieć na nowe buty. Każdy ziom zbiera złom, sprzedaj pralkę, sprzedaj łom, opal kable, przetop druty, żeby mieć
Przynajmniej ona była przyzwyczajona. Więc mierzyła i jakoś
aluminium mosiądz miedź, wszystkie te metale mieć. To marzenie mam jedynie, by wzbogacić się na szynie. Takie życie jest,
mierzyła sobie to ciśnienie, jakoś jej nie oszukiwał.
codziennie sprzedać jakiś towar, żeby
Zaraz zobaczymy, bo coś mi tu odlicza. sto dwadzieścia dziewięć na dziewięćdziesiąt pięć. Więc piszcie wy te głupie komentarze na moim kanale. Mnie to nie rusza. A może mnie rusza? Ja tego nie widzę. Ja będę sobie tutaj mierzył tym zegarem, który znalazłem.
sprzedaj łom, opal kable, przetop druty, żeby
Jak mi podnosić ciśnienie, a poza tym ja mam to wszystko w dupie, przynajmniej staram się mieć wszystko w dupie. Bo <clears throat> zacznijmy od tego. Tutaj mamy Mi Band piątkę, jakiś mamy M cztery, którego też nie kupiłem. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest M jeden z drugą jego wersją, albo kopią, nie wiem.
Problemy nowe mam,
To na pewno jest Mi Band siódemka z rozbitym ekranem.
robotę wolę Zgniatać młotem.
To ciężko mi powiedzieć, który jest Mi Band, bo się nie chce włączyć, a mi się nie chce odczytywać. Ten jest najfajniejszy. Od y, subskrybentki mojego kanału, pani Asi z klatki C. Więc jakoś to ten sprzęcie się powoli zbiera. A jakbyście chcieli zobaczyć, o kurde, tu przepraszam, telefon mi zdechł. Nie będzie podkładu muzycznego, bo bateria mi padła. Telefon też jest znaleziony. Jest to fajny Huawei. Odblokowany. Wyrzucajcie tego sprzętu więcej. A ja będę nakręcał więcej filmików, bo jeśli mi się więcej sprzętu nazbiera, to więcej mogę zrobić filmików. Pozdrawiam, mówił do Was Fresh, naczelny złomiarz tego osiedla. Zapraszam do dawania łapek w górę i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję, Fresh.